Siemano widzowie, to znowu ja, Szafiro, dzisiaj ze mną.
Martisku, elo.
Marcisku dzisiaj kupił sobie nową myszkę.
Nie dzisiaj.
Znaczy wczoraj, no.
Nie, nie wczoraj.
O kiedy?
W czwartek i dopiero mi...
No ale, ale dostał, ale dostał wczoraj myszkę nową.
No, przyszła z paczkomatu spóźniona o dwa dni.
I... Mhm.
Albo nawet o cztery.
A, okej. No.
Mhm.
I dzisiaj sobie pogramy w Skywarsy. Pierwszy raz na odcinku. Znaczy na odcinku, no bo ogólnie tak gram.
Znaczy no, Lucky Blo- Skywarsy, Lucky Bloki teraz to będą.
Tak, Skywarsy... Ej, a ja zrobiłem Skywars Lucky Bloki czy normalne?
Nie, jesteśmy razem.
Dobra. I mamy Skywars Lucky Block i gra polega na tym, gra polega na tym, że e, ten, mamy Lucky Bloki.
Jestem za, jestem za tobą. Ale chyba większość... Musimy je niszczyć jakby...
No wiecie, co są Lucky Bloki i jak spadniecie, to macie taki token. Nie, nie razem.
I kurde.
Oddawaj mi ty. Ten gościu wszystko zabieram.
Dostał mało, mało nesa.
Ej, ten mój gościu nic nie wziął.
A mój już umarł.
Dobra.
Ostrość? Od, ostrość i odrzut, dobra.
Ja mam łuk, uderzenie już.
Ej, no real, ja też mam łuk.
I jeszcze mam strzały. Mogę, mogę ci dać rzeczy, jakby co.
Ej, ja też mam łuk.
E, jakieś ity. Ja idę na środek.
Ej, bo ktoś się do mnie już niszczy. A! Ci się już do mnie budują.
To.
Niebieskie.
A ty jaki jesteś?
Te paziuk. Ja jestem różowy.
Mhm.
Te paziuk się do mnie przyszedł.
No ja już umarłem. Podobnie jakiś typ wszedł.
Skuźwiaj się.
My już umarliśmy. Bo normalnie ja chciałem ten.
Zdupiaj ode mnie, Kaziu.
Ja chciałem ten, ja się chciałem podbudować na, na środek i mnie zabili.
I co jest? Ja tu sobie będę tak siedzieć w klatce.
A gdzie ty jesteś? A. A, fajnie. <laughs>
Zamknęli mnie w więzieniu dla małp. Bo jestem małpą.
Prowizoryczne więzienie dla małp.
Jak ten typ, jak ty Paziuk tu jest? Co to jest jakaś podróbka Haziuka?
Ej, no, Paziuk, Kaziuk. Dawaj, atakuj ten dom, rozwal im. Będzie wyglądał, jakby ta mapa była po jakiejś wojnie. Czekaj, tutaj nikogo nie ma? Sprawdźmy, czy będziesz bezpieczny w tej lokacji. Tu nie ma. W kiblu nie ma. Szkoda.
Coś kuźwa.
I w sypialni też nie ma. Będziesz bardzo, ale to bardzo bezpieczny. Ty tam jesteś?
Eee.
W tym domu? Czy nie?
No to jest smrodzice.
A ty jesteś tu!
Eee!
Zaspadniesz.
Ile on ma kuźwa tych śnieżek?
Zaspadniesz. Bardzo, bardzo progracz Minecraft.
No!
Dobra, next match.
No, next match. To, to nie była za długa gra.
Dobra, jestem. Bo ja jestem słaby.
Nie. Ja ogólnie umarłem od razu. Podobno się jakoś zaczęli budować szybko.
Czekaj, ta myszka w ogóle tu ma jakiś sensor, czy co? A pat, ej, pato! Cześć, pamiętasz tą moją starą myszkę, że jak tak się nad tym, to ona się ruszała, nie?
No.
Ja tak mam tą myszkę? Nie. Przytrzymam, ona dopiero chodzi. Bo ona tu ma chyba czujniki, tu ma czujniki. Aha, bo to jest czyli sensor.
E, ja, ja sobie wybieram Ender. A, up i tak jest. Up.
Jeden volt.
I nie razem.
Nie. Kurna, no. O, dostałem od razu jakieś fajne.
E, ja mam elytrę i dwa łuki dostałem.
No i dobra, no kurde. Kurtkę, no.
E, co?
T N T!
A, a, my, a nasza baza już została rozwalona.
Ej, no rel moja też.
No co? Ktoś nam rozwala bazę z góry.
A ty jaki jesteś, bo ja różowy.
Pomarańczowy.
Pomarańczowy?
No pana naszą bazę.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No ale patrz.
Aha.
<laughs>
Ej, a patrz na naszą bazę. Podobnie wyglądają, tak jak bliźniaki. O dobra, to jest różowy.
E,
Nie.
czekaj, leci na środek, w sumie nawet nie ma dobrego miecza. Ja bym sobie musiał tam... Ja już wiem, ja sobie crafting i sobie zrobię kamienny.
Lecimy na typu.
A mój już spadł. Mój biedny kolega już spadł. A nie, ale miał totem.
Umarłeś?
Nie.
O.
No, please. No, please, no. Ej, pa. Pa na to. Tam jest ktoś w klatce i ci go atakują.
Ej, no widzę. Y, też jest małpa w klatce.
No. Ciekawe, czy jest lepsza od ciebie.
Tak, na pewno małpa jest lepsza od małpy, nie? Ej, bo u ciebie jest pomarańczowy.
No bo ja jestem pomarańczowy.
A. Gdzie jest nasza baza w ogóle?
Ja pier... Prawy sposób.
A, tu jest moja baza. Ej, okej, czyli tu, czyli wy mieliście tu. Ty, chłopcu centralnie na elytrze przyleciał, nie?
Cześć! Może soja? Nie chcecie soja? Szkoda.
Bo chętnie bym wam y, zrobił bambuko z łeba.
Papa. O ty mały śmieciu! Elytra! I co?
Co jest?
Powraca do gry!
Za tobą jest.
I wygrana.
No jakim cudem?
Elytra się przydaje.
Ty żeś tak podleciał fajnie? Ciekawe jak to na filmu będzie. Na filmie. Ej, ja idę do klatki.
Tylko że nie mam... Ja bym potrzebował...
Ja jestem w klatce!
W tej?
No.
Czekaj, ja sobie wezmę ten śnieżek, żeby zrobić śnieżki.
Jestem w klatce.
Ja zaraz umrę. O, elo, siema byku.
O, kurwa.
No chłopie, walcz jak mężczyzna, chociażbym tego nie chciał, bo mam mało ha... Spoko. Ty też chcesz tak skończyć?
Fireboy.
A, on mnie nawet nie zauważył.
Zostaw mnie, typu, zostaw mnie, błagam. Jestem w klatce, ale please zostaw mnie.
Zostaw mnie. Ty mały dziadu.
Dziadix, Dziadiksem.
Kurde!
Match. Next match.
Ale ile zabiłem osób?
Nie wiem, ja zabiłem jedną.
Ale to chyba była moja jedna z najlepszych akcji. Ja już myślałem, że ja umrę, a ja patrzę, mam elytrę.
Tak?
Ja...
Kit. Tanka biorę. A mapka niech będzie może nie up dwa. Hafen.
Hup A.
Ej, Haven zrób, Haven.
A ja zrobiłem inny. Ej, a może we, ja sobie wezmę może enchanting. Enchantingowe. Bo jeszcze mogę enchantować rzeczy w sumie.
Ja, ja sobie wziąłem tanka. Czy splita.
A, ja to miałem. To ja sobie też wezmę, bo ja miałem tank.
Ej, jak coś ja za, za... Ej, zrób na ten Haven.
A czemu nachowałem? O Jezus.
No bo to jest ładna mapka.
Up. I tak jest up dwa.
Up dwa?
No.
Kurde, nie razem.
No chłopie! Moje to są takie bloki.
No właśnie dlatego się nie lubię.
O, jestem w klatce jak małpa, a nie mam teraz kilofa. A już wiem.
Powodzenia w kopaniu się.
Już mam. Co?
Co, co?
No nic.
Zaś dostał... Aha, nic nie mogę. Dobra, nic nie dostał. Ej, jak coś, to...
Jakoś przeżyję.
Ogółem... Dobra, oby.
No bo już żyję.
Chłop nie wie, że...
Wydostałem się z mojej klatki.
Chłop nie wie, że pod schodami są... Aha.
Ja idę...
Za wolny jesteś, tak? Mhm. Następnym razem, ej, wiesz co?
Co?
Następnym razem to chodź sobie zagramy w ten, yy, w Lucky Bloki, ale solo. No.
Czekaj.
Bo to ci nikt nie będzie zabierać itów.
Czemu? Ale wtedy nie będziemy mogli być razem. I będziemy... Jakby co, to będziemy musieli być przeciwko sobie.
Ale możemy mieć sojusz dystryktowy.
A później będziemy musieli się walczyć ze sobą. Masz blo... A. Ty dziadu mały śmierdzący!
Gdzie ty jesteś?
Ja się biję na łapki. <laughs> Ja, ja, ja łapka! Ja rozwaliłem dwóch kamiennych. Z mieczami łapką zabiłem. Ja wyglądam... Mi się wydaje, że oni teraz myślą, że jestem jakimś cheaterem.
Ej, bo tu nie ma nic. Aha, bo tu się już typy budowały wcześniej.
Ej, widzowie co zobaczą na filmie. Jakim jestem prosty. Nie no, żartuję.
Też sobie zobaczę.
Co sobie, co
Ej, no co jest? Tu już nie ma tych?
Chłopie! Aha, to jest... A, właśnie widziałem, jak mój umiera.
O, widzę cię. Ej, do ciebie dojeżdża, dojeżdżają.
No, no kolejnego z łapki zabiłem. Jestem jakimś cheaterem.
Ej, ja cię widzę.
No już, a to ty?
No. Maczki stawiam.
A ten twój kolega, to możesz byś go zabił.
Ale nie wiem jak. Bo nie mam czym.
Ty dziadu mały.
Idź stąd!
Proszę.
Kasztakanie jeden!
Dałem wam level.
Dzięki. O, soja ci daję.
Tak?
No.
Ja się boję, że jak tam przejdę, to mnie zdyskwalifikuje.
Co to są Lucky Drops? No właśnie. Nie. Ej, ej, ty! Nie. Tego? Nie. Nie. Rozumiesz? Nie. Nie. Kurde, kasztelanie. No już, kur...
A mogę ja z niego i ty, bo ja nie mam nic zrobić.
Weź sobie.
A. Czemu ty się umarł?
Nie wiem. Ludzie. Życie to jest.
Mhm.
Na śmierci życie.
<laughs>
Życie na śmierci życie. Nie wiem.
Głupio to brzmi.
Zajmuję swoje drugie miejsce. O, szkoda.
<coughs> O ja.
Ja widzę, że ty też będziesz w Rubinowej Lidze za niedługo.
Jestem.
Że jesteś?
No.
Czekaj, to zobaczę.
Chodzi nam o Duolingo, jakby co. O, i w ogóle Duolingo to jest taka... Ja polecam korzystać z Duolingo, to jest fajna ta e, darmowa gra, gdzie możesz się na serio szybko nauczyć języków.
Ja się uczyłem na przykład niemieckiego.
Tak.
Tomek work in New York, but he's from Poland.
Kurde, umarłem.
Tomek works.
Next match.
Czekaj.
Biegnij do next match. I Lucky Block Duos.
Już,
Ale według mnie niech będzie duos, bo po pierwsze ktoś się zawsze pomoże w walce. I możemy być razem po drugie. Dobra, widzowie, to może na tym kończymy mój filmik, bo na serio z- e, ten... Po tej akcji tak, ta, tych trzech łapką zabiłem, to ja nie wiem. Dobra, to widzowie, elo.